Za chwileczkę to zaczniemy, uwaga! Jeszcze moment! Śmiało, uwaga! Jeszcze przyjdzie ciepły front, a bociany wrócą z Ghany. Wybudujesz nowy dom i wybierzesz dobry rząd.
Jest z nami kabaret Neo-Nówka, świeżo po występie. Jak wrażenia?
No w Krakowie, no to takie pamiętne miejsce tutaj, Rotunda, szczególnie dla sketchu Niebo. Fajnie się tu wraca po prostu. Tutaj tu można powiedzieć, parafrazując albo cytując papieża, to wszystko się zaczęło.
Poprzedniego papieża.
Poprzedniego, tak.
Powiedz to po niemiecku, to będzie obecny.
Do nieba jeszcze dojdziemy, natomiast chciałbym jeszcze zamknąć rok 2010. Jak go podsumujecie? Jak go podsumujecie? To był pozytywny rok dla was, negatywny? Co się udało osiągnąć, czego nie?
No to przede wszystkim dużo pracy i nowy program, który tak naprawdę zaczęliśmy grać od... Premiera była w listopadzie 2009, a w 2010 tak naprawdę od stycznia zaczęliśmy, była trasa koncertowa z zespołem Żarówki. To też jest nasz jakby, uważamy to za sukces, że gramy z zespołem teraz bardzo często. No, nagraliśmy DVD, które jeszcze nie zostało wydane, ale w tym roku je nagramy, więc to jest sukces poprzedniego roku, że je nagraliśmy.
W tym roku je wydamy, bo
W tym roku je wydamy, tak.
Wydamy.
nagraliśmy je w tamtym roku.
Nagraliśmy je w tamtym roku właśnie, w 2010. Byliśmy prawie razem na Sylwestra.
Prawie. Ktoś nie dotrzymał, tak?
Tak, Romek stwierdził, że nie podoba mu się to imię i nie przyszedł. <laughs>
Nie, no chciałem przyjść, ale dosyć...
Ale dowiedział się, kto będzie i nie przyszedł.
<laughs> Nie wiedziałem, że koledzy też tam będą, dlatego w ostatniej chwili zadecydowałem, że wolę ten czas spędzić w szpitalu z moim synem, ale udało się, wszystko w porządku.
Nagraliśmy film dokumentalny o naszej trasie ubiegłorocznej, więc ten film będzie miał dziś około 40-50 minut i będzie pokazywał kulisy tak naprawdę, to co się działo w trasie, co się nie działo. Tak naprawdę jeszcze sami nie wiemy co, ale dużo rzeczy. No super. Super, Michał.
A jak to z nami?
Michał, bardzo, bardzo cię szanuję.
Mamy to.
Nie ma sprawy.
Właśnie rozwaliłeś naszą scenografię. Michał właśnie tutaj chciał zaistnieć. Jest po jednym browarze, także już tu...
Będziemy na pierwszym miejscu, znowu wpadka.
Zapomnieliście chyba dodać o jeszcze jednym sukcesie, czyli prawie 5 milionów widzów na programie świątecznym.
No tak, no to nas cieszy, chociaż...
Pokonaliśmy Kevina.
Dokładnie. W przyszłym roku wszyscy będą pisać petycję, żebyście wy znowu tak zagrali na święta.
Tak.
Teraz na każde święto, no, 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 no. I tak przez najbliższe 10 lat, no, no, i za 10 lat.
Kevin się odrodzi i nas pokona.
Nie, ale Facebook oszaleje, ale to też nie możemy tak tego gloryfikować, że to tylko my, bo ponieważ tam występowały też inne kabarety, które też się przyczyniły do tego, że to...
No ale my, że byliśmy prowadzącymi.
Tylko, no. Wystąpiły inne kabarety.
Ja tam byłem, ty tam byłeś.
Ale my po chamsku zbieramy splendor tego, tak?
Zauważyłeś, że zastawka spadła.
Znaczy w ogóle to był specyficzny program, bo zrobiliśmy go tylko na ten wieczór.
Zauważyłem.
Powstała cała fabuła, zupełnie jakaś historia, którą tam tworzyliśmy i więcej już tego nie zagramy. I to...
Tak samo piosenki też, prawda? Autorskie i też muzyka jakby zrobiona przez zespół Żarówki. Wiem, że spadła zastawka, Michał.
Kraków i znowu wpadka.
A jeszcze tak świątecznie, czego życzyła sobie neonówka przy dzieleniu się opłatkiem?
Wiesz co, no my nie spędzamy razem Wigilii.
Szabasu.
Radek w tym czasie w synagodze nie bardzo.
<laughs> Spędzamy gdzie indziej święta, także jest taka... Wiesz co, czego moglibyśmy sobie życzyć? Może tak, żeby nowy program, którego premiera jest zapowiedziana hucznie na 14 kwietnia, żeby się udał i żeby był równie albo lepszy od tego, który teraz.
Ramadanu.
I zdrowia przede wszystkim, bo czasami nas coś dopada. Ale wygrzebujemy się z tego, mamy dużo leków w busie.
Nasz bus już wygląda jak karetka, <laughs> także w zasadzie zastanawiam się, czy bardziej przypomina karetkę, czy karawalę, czy
Dajemy radę.
Karawale?
karawala.
Bardziej karawale.
Wiem, Michał, że zastawka spadła.
Chciałem wrócić do nieba. Czasem na stronie <laughs> do sketchu, niebo okej.
Kto by nie chciał?
Byłeś już tam?
Przed chwilą na scenie z wami tutaj.
Ty uciekłeś stamtąd.
Chciałem wrócić do sketchu niebo w takim razie. Na stronie czasem zastanawiamy się, czy to nie jest tak, że jakaś jedna osoba siedzi wciąż, głosuje na tą neonówkę, na to niebo, bo jest wciąż tak wysoko.
Tak. Ja klikam, proszę zobaczyć na mój palec.
Nie, nie, nie. Prawda jest taka, że mamy umowę z Chińczykami. Chińczyki... Z małą grupką.
Chińczykom bardzo się spodobał.
Z jednym województwem mam tylko
Najmniejsze województwo chińskie i oni...
umowę.
Kantonem.
Ale cały czas, jakby tak już mówiąc poważnie, cały czas nas zaskakuje fenomen tego sketchu, że gdzieś tam cały czas się u was pojawia jako sketch dnia, mnie to też zastanawia, dlaczego tak jest.
Zauważyłeś, że zastawka spadła?
Coraz rzadziej dotykacie tematu polityki. Celowe działanie?
Wiesz co, ten program stwierdziliśmy, że chcemy odpocząć i to było zamierzone i z premedytacją chcieliśmy zrobić bardzo luźny program, zupełnie bez obciążeń politycznych i to nam się udało, jesteśmy odpoczęci, wypoczęci <laughs> i mamy nadzieję, że ten...
Tak, jesteśmy wypoczęci.
Nie jesteśmy wypoczęci od polityki na scenie, jakby żartu politycznego, ale nie mówimy nie. Może nie ma co zdradzać, ale w nowym programie pewnie coś się pojawi takiego.
Znaczy na pewno, tak jak Radek powiedział, było założenie takie, żeby po tych dwóch programach, zwłaszcza moherowym i co by było gdyby, troszkę gdzieś tam zluzować, zrobić taki bardzo lekki program. Zresztą o seksie, alkoholu to ciężko mówić w sposób jakiś dosyć polityczny, <laughs> tak, bo to by miało złe reperkusje później.
Polityczne.
Natomiast no, jednym się podoba, są tacy, którzy wychodzą po drugim sketchu i później piszą, że są niezadowoleni, że w ogóle.
Można też to tak na to patrzeć. No, dla nas jest to coś, co ma bawić. No, nie? Czasami też spotykamy się z takimi stwierdzeniami, że to jest nieśmieszne, że to nie jest sztuka i tak dalej. No ale my gramy dla ludzi, to dla nich ma być ten wyznacznik. Oczywiście wiele ludzi będzie się doszukiwać nie wiadomo jakiej ukrytej formy i jakiego przekazu. Ale zrobiliśmy coś innego, fajnego. Myślę, że z zespołem warto docenić to, że jest mnóstwo piosenek autorskich, nie coverujemy piosenek, w zasadzie poza pierwszą, która gdzieś tam już nam towarzyszy od dosyć dawna.
No właśnie.
Wszystkie piosenki są naszego autorstwa, stworzone razem z zespołem, więc to też są jakieś plusy, ale to już widz musi ocenić, nie?
Poza tym zespół też nas rozwija i daje nam nowe możliwości. Zespół jest też ogrywany w trakcie występu i możemy też zdradzić, że wiążemy jakieś tam plany z zespołem i być może się pojawią jakieś nagrania na półkach audio, więc cały czas się, mamy nadzieję, rozwijamy, między innymi też przez zespół.
Zespół jeszcze tylko nie wie, że zastawka spadła.
<laughs> Zespół Żarówki, o tak, bo może nie powiedzieli.
Miałem was pytać właśnie o plany na 2011, ale płyta DVD, być może audio, także już co nieco zdradziliście. Jeszcze jakieś smaczki, niespodzianki?
No i ten nowy program, który no sobie wyznaczyliśmy datę tym razem. Zawsze było tak, że gdzieś to on się tworzył tak po kolei fragmentami. Teraz mamy deadline 14 kwietnia, Wrocław i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Multikino.
Multikino, tak.
Jesteście pierwszymi, którzy o tym wiedzą, bo nie wiem, czy w Multikinie wiedzą.
Słuchajcie, jesteśmy w Rotundzie, gdzie wiele kabaretów zaczyna swoją przygodę i kończy pewnie też.
I kończyło.
Chciałem was zapytać, macie już duży bagaż doświadczeń, jakbyście teraz spojrzeli, czy waszym zdaniem teraz łatwiej jest młodym kabaretom się wybić, czy dawniej było łatwiej? Gdybyście mieli dzisiaj zaczynać kabaret, byłoby wam łatwiej, czy trudniej wypłynąć?
Ja powiem ze swojej perspektywy, bo jestem w kabarecie Neo-Nówka od 3 lat, już czwarty się zaczął. Więc ja uważam, że mimo wszystko jest trudniej, bo ja ze swoim kabaretem podejrzewam, że jakbym przebył taką samą drogę tych 3 lat, to bym też nie doszedł gdzieś tam nie wiadomo jak daleko. No jest trudniej, ale mi się wydaje, że dlatego, że są różne formy kabaretu i jakby gdzieś tam jest, nie ma jakby luki, gdzie się wcisnąć.
Gęsto.
Tak, jest gęsto i jest bardzo charakterystycznie, jest wiele różnych form. Chyba problem polega na tym, żeby stworzyć coś oryginalnego strasznie teraz i zaistnieć. Może to się komuś uda. To nie jest powiedziane, że w tym roku na przykład na Pacy czy na innych festiwalach nie pojawi jakiś kabaret odkrywczy, ale mi się wydaje, że jest ciężko. No.
No i ja się z tobą do końca nie zgadzam, bo z kolei teraz jest znacznie łatwiej zdobyć nośniki typu telewizja, internet, więc zdecydowanie młodszym kabaretom pod tym względem jest łatwiej, bo kiedyś to trzeba było przejść przez wszystkie festiwale, które się pojawiały w roku i dopiero na Pace Paka był tym festiwalem, który przepuszczał dalej i można było wystąpić w telewizji.
Michał, możesz się postawić?
Ty zauważyłeś, że zastawka spadła?
Ja się nie zgodzę z wami w ogóle. Także, przecież nie chcę się tam rozwodzić, ale dla mnie na przykład to, co mi się kojarzy z Rotundą, to to, że mieliśmy tutaj, bo po jakimś, nie wiem, miesiącu istnienia, czy dwóch miesiącach, a i miesiącu od pierwszego występu, mieliśmy tutaj drugi występ, pierwszy z mikrofonami. Przyjechaliśmy tak jak teraz, staliśmy sobie tutaj, zobaczyliśmy te statywy, mikrofony, a to zobacz, to tak wygląda, to, ale czarnie, tu się mówi, tu słychać, ale super. Także Rotunda sama w sobie ma dla nas takie znaczenie bardzo sentymentalne.
Światła jeszcze.
Natomiast później jest też szara rzeczywistość poza rotundą. Nie sztuką jest tylko zwyciężyć na festiwalu, coś zrobić, ale później trzeba sobie poradzić i w telewizji, i na występach, i przychodzą różni ludzie. To jest w ogóle Piotrek, który jest z nami od niedawna.
Który poprawia zastawkę, bo jest zaskoczony, że spadła.
Z tym, co Romek mówi, bo z kolei teraz sobie zaprzeczę, bo faktycznie jest ta droga bardzo ciężka dla młodych kabaretów. Zresztą tego jakby przykładem jest też Neonówka, która ile, no 6-7 lat działała z uporem. Myślę, że tak naprawdę determinacja i chęć robienia kabaretu to jest coś, co pozwala na osiągnięcie jakiegoś tam, powiedzmy, sukcesu.
A w ogóle to dzisiaj chyba jest praktycznie taka równa 10. rocznica od takiego drugiego naszego występu i pierwszego tutaj w Rotundzie. Tak jakoś to był styczeń, początek stycznia.
No bo tak, no to już 10 lat.
No, także to się wszystko...
Piękny jubileusz.
Piękny jubileusz, także zastawka z fika.
Ale planujemy hucznie obchodzić 11. urodziny.
Okej, to ja wam bardzo serdecznie dziękuję, życzę powodzenia w nowym roku.
Też dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich, którzy klikają na stronę Kabarety Tworzymy Historię. Oglądajcie Niebo Wpadka.
I zastawka wpadka.